Więc tak, moi drodzy, witam w kolejnym filmiku na kanale Neptun Wodny. Tak jak jeśli ktoś ogląda wcześniejszy filmik, to wie, że to jest kolejna część tego filmiku z wyjazdu z moją rodziną z Chorwacji, więc jeśli ktoś nie oglądał, zapraszam do wcześniejszej części, a jeśli ktoś oglądał, to zapraszam do tej części. No i dzień chyba szósty. Dzień szósty. Zapraszam. Another day, another small town night. Nie wiem, co nawet powiedzieć więcej, tak szczerze. Po prostu zachodzimy. Tam się coś dzieje. Nie wiem co. Jakieś przedstawienie czy coś. WTF.
Teraz nam zrób tutaj z tatą.
Kwiatki są wsadzone?
Chodź tutaj.
Ze skał.
Jak idziemy z tatą nam zrób.
No nagrywam, cały czas nagranie to jest.
Co ty robisz teraz? A weź.
No.
On na tych drzwiach nie wytrzyma jeszcze, chodź. On mi nie zrobi.
Niezłe.
No będzie się wygłupiał. Trzymaj mi to.
Siódmy dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia. Another day, another Yumbi outfit.
Przestań.
Co powiesz dzisiaj?
Mam dosyć ciebie. To na Złoty Róg jedziemy.
A gdzie jedziemy? Oj, czekaj, coś się tak... No.
Jedziemy na Złoty Róg. Mega, nie?
Taka popularna plaża tutaj.
Kiedy masz ten złoty rak?
No tam, no.
Aha.
Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na takiej plaży, czy my tam jesteśmy tak jakby dalej, nie chcę już tak nagrywać, bo tutaj są ludzie po prostu w strojach kąpielowych, więc no. Ale jesteśmy, to się nazywa Złoty Róg, Golden Horn, czy jakoś tak. I to jest po prostu taka plaża, że jakby tak jak mówi nazwa, to jest po prostu róg. I tutaj tak idzie, tu się kończy i tu jeszcze tak z drugiej, tak śmiesznie. I to tak z mapy też śmiesznie wygląda i w ogóle my tam jechaliśmy drogą gdzieś u góry. I jest u góry był jeszcze fajniejszy widok, ale tak nie mam zbytnio jak zrobić zdjęcia, ale może jak będziemy wracać, to jakoś to mi się uda. No i tak to jest, i to jest właśnie ten czubek tego. No i tak to się prezentuje. Ładna woda, ładne słoneczko, gorąco strasznie jest dzisiaj, no i tak. Proszę Państwa, o tam byliśmy. Tam jest ten róg. To jest właśnie ten róg, no i tak ogólnie. I teraz wracamy już. To jest taki widoczek pod takim. Się zatrzymuje, jest widoczek. Ósmy dzionek.
Tak?
Proszę, może ktoś chce się pobujać na huśtaweczce. Tutaj takiej. Tak, tirarira.
No, spałem. Spałem za 2 godziny. Teraz piję. Takie coś. Dobrze, ale mam piegi.
No, to jest następny z rybą, o.
Ale widzicie, tam jest kolejny z rybą.
To jest ta, albo stara stara, tam tu samą się.
Kusza. Ja.
Skubię ją teraz, o. Jak ją skubię?
No, widzę.
Trza. Trza.
Ja. Aktualnie wybieram się na jedzenie. Ami, ami, ami. Jestem głodny. Golden hour. Proszę Państwa, taka piękna pogoda. A my idziemy właśnie pieszo. No taki dzisiaj średni sunset. Chmury są i tak już troszkę też późno. Przyszliśmy i... Ale te chmury psują wszystko. No możecie jeść jeszcze. Jemy.
Smacznego.
Kittens. Ostatni dzień dzisiaj. Jest jak... Znaczy nie jest... Znaczy jest ciepło jak zawsze tutaj, ale... Ale jest chmura. Tak się prezentuje dzisiaj. Ale są fale. No dziś to nie wygląda aż tak pięknie. No jest jak jest. Sesja rodzicielska. O, już koniec sesji. Proszę Państwa, moja wieża. Kamienista, zrobiona na fundamencie drewnianym. Jak Wam się podoba. Znaczy jeszcze jest w trakcie jej budowy, ale przed chwilą mi się rozwaliła, więc chcę ją pokazać jeszcze, jak żyje. I cały czas na niebie jest jedna chmura, która zasłania słońce. Tam jest słońce. Tu nie ma słońca. Kraby.
Tu jeszcze.
Jest tutaj, wyszedł. A, uciekł. Znów wyszedł. I znów ucieka. Widzę cię. Widzowie, chwilę sobie przesnąłem, a tu nagle taka ciemnica. Jest godzina 16, tutaj się robi tak ciemno gdzieś dopiero koło 21, a tu tak no burza. Było pokazane, że jak jutro ma być brzydka pogoda, ale już dzisiaj chyba coś będzie nie za bardzo. Purple rain, purple rain, pada deszcz. Jest burza, w ogóle pioruny nawalają, ale nie, teraz nie ma chyba. Dzień dyszka, 10. I powrotny chyba rozpoczynkowy.
Cykada. Ale skoczyła. Nie trze teraz. Albo nie, to jest chyba konik po prostu. Nie. Takie zwierzę. Piękne granaty na naszej posesji. Już dojrzewają. Super. Proszę Państwa, ostatni dzień. Znaczy, ostatni dzień. Dzień wyjazdu już dzisiaj. Pakujemy brykę. No i wyjazd za niedługo. A na szczęście dzisiaj jest dobra pogoda na wyjazd. Jest 20, jakieś 2 stopnie i ma być maksymalnie 23. Ma być jakieś właśnie chmury, więc na podróż dobra pogoda. Nagrałem ją z ukrycia. Bye room, bye. Jesteśmy tutaj teraz. Tam już auta czekają. My czekamy na prom. Godzina równa nam została na prom. No i tyle, kolejeczka się już ustawia. No i tak jest. Właśnie. And Twitchen. Super. Unlock your experience. Idę tam, na te skały. Proszę Państwa, tu jest tak zrobione do cumowania. I w ogóle taka jest pogodka wieje. Ja nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, ale... Nie, nie słychać. Ale szczerze powiedziawszy, to rozwiewa mi łeb i moje włoski niestety. Ale cieszę się, że jest taka pogoda, bo nie będzie jakby... Taka pogoda jest dobra do podróży. Ogólnie. Wieje coraz mocniej, coraz bardziej mi te włosy. Tak. I ogólnie. No to tam będziemy płynąć, bo tam jest Split. Tam promem. Tam daleko jest prom, który wypłynął o 9. Mamy 7:30 jest. 9:37, więc jeszcze troszkę. A tam jest Omiš, chociaż to się, czyli Omiš się pisze, a to się wymawia Omiš. I podobno ja tam byłem, jak miałem jakieś, nie wiem, 2 czy 3 lata z rodzicami, nie pamiętam tego w ogóle. Ciekawe dlaczego, haha. Ale no mamy tam jeszcze pojechać teraz, więc podobno. Tak mi tata mówi, więc... Chyba moja najlepsza jakość audio kiedykolwiek, ta seria filmików. Idziemy jeszcze do Omysz.
Nie.
Tak. Coś masz do... Nagrywam Julkę na razie, proszę mi nie przeszkadzać. Coś masz do dodania?
Nie.
A co ty robisz z tymi kłakami?
No bo mi się nie chce tu chodzić.
A ty jesteś Samara Morgan?
Dupa.
O. Widać to? Patrzcie, ile ryb. Ryby ławicy tu są koło tych łodzi. Tu widać.
Dużo ryb.
Mega dużo.
O nie. Myśleliśmy, że tamtym razem się... O, bo... Ludzie, nie, ja tam nie jadę.
Ale jajcarski.
Wow. Pierwszy raz.
Ja też tak myślałem.
Gdzie to mam jechać?
Wiesz.
Pokażę ci zaraz tu.
No.
Doświadczenia.
Przecież się utopimy.
Dlatego się to tyle zmieści tych samochodów.
No jak się utopimy, mamo?
Co, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na promie.
To się prezentuje. Będziemy za ile? Za 6 minut odpływamy.
Ja już widzę za 6 minut.
Coś masz do dodania?
Że nie odpłyniemy za 6 minut.
Odpłyniemy.
Nie. Zakład?
Za 8 odpłyniemy.
No to już nie, powiedziałeś 6.
A możesz się nie kłócić ze mną?
Nie.
A chcesz zaraz bitkę?
Nie.
Płynie kontenerowiec. My też dalej płyniemy.
Jesteśmy
Już wbijamy do brzegu. Spływamy do portu.
Telefon zrobić ci, Kuba?
Nie. Pojechaliśmy i jedziemy. Teraz jedziemy do Plodina. Wyjeżdżamy ze Splitu, ale no jeszcze nie zdążyliśmy na zbyt sklepy, więc teraz jedziemy. I co? A w Plodina jeszcze w tym roku nie byliśmy, więc jazda. Patrzcie, na przykład są barille bez glutenu.
Nie wiadomo, co to jest, nie?
Ja nie widziałem chyba w Polsce barilli bezglutenowej. W ogóle nawet nie w Niemczech chyba nawet też nie widziałem. Fajnie. Wow, patrzcie, jaka gruszeczka.
Połowa jest... Bez sensu. Połowa jest zajęta gruszką.
Troszeczkę drogie, 31 euro.
Jezus Maria.
32. No nieźle.
200.
Do koloru, do wyboru.
90.
Yes.
Takie tutaj mamy różności ciekawe. Może pizza. Może burger.
Ona jest w kiku.
Burger pizza. Peppa Pig.
Peppa Pig, OMG, to jest moja ulubiona bajka. Nie pobrałam. Co ja będę oglądać?
Nic. Szybko. O, dobrze, dobrze. Super. Uwaga, kupiłem taką cappuccino róż. Jestem bardzo jej ciekawy w domu. Pierwsze co robię w domu, cappuccino różowe.
Patrz, możesz nagrać to vlog.
Na naszym tarasie?
Cedevit. Cedevita. Na promocji, jednorazówka, chociaż nieopłacalna trochę, no ale... O! Włożyła się. Tak się wsypuje właśnie ją tutaj i teraz będzie trzeba szejkować.
Już?
Musisz szejknąć teraz. Tak.
Szejkłam.
No i tak, i zaraz możesz test zrobić smakowy.
Dobrze zrobię, tylko nie umiem jak się...
I jeszcze kupię sobie takie piwko. 2%.
Jak to się odkręci?
To jest taka lemoniadka, tak zwana. No pij, szybko w nagranie. Ocena smaku.
Dobra.
Pokaż, ja muszę ocenić.
Piliśmy ją na pewno.
Ja teraz testuję.
Teraz to chyba.
Masz. Ale tamten to nie był. Aha. No to ileż, no to u nas też.
A, jaka kwaskowa.
No limetka.
No dobra. Dobra, chociaż nie urywa chyba niczego.
Dupki nie urwa?
Ale ładnie.
Ale faliska.
Ale ładnie.
Niestety, moi drodzy, okazało się, że teraz jechaliśmy, jakby zaczęliśmy jechać w stronę Omisza. Ale niestety jest jakiś wypadek chyba na drodze i przejechanie 3 km jest pokazane, że trwa ponad 50 minut, więc stwierdziliśmy, dobra, po prostu zatrzymujemy się i będziemy zawracać. I jazda do Polski, no. No niestety, znaczy szkoda, że nie, ale po co jeszcze przyszłaś?
Musisz
No.
tam stanąć
<laughs> Ale ona jest zabawna. No i będziemy jechać do domu po prostu. O, i w ogóle jakby o tam... Nie. Tam. Tam ja byłem cały czas, przez całe wakacje. A stamtąd Ktoś może mi nie przerywać raz w nagrywaniu. A tam stamtąd wypłynęliśmy prom, no tam stoi ten prom teraz. No i tak, i ogólnie są fale, bo jest wietrzyście trochę. No i tak. To jest mojego teraz. Takie żółte jest. Styknąłem, już wymieszałem. Trochę jakaś witamina, ale lepsza. Jakby Julki jest bardziej limonkowe, bardziej kwaśne, a tu czuć ten trochę, znaczy nie wiem, czy czuć bez, ale jakby jest trochę łagodniejsze. I takie, nie wiem, jak to ocenić. Ktoś śpi. Właśnie byłem w Tojtojku. Tam moja rodzina teraz z niego korzysta, tylko ten jeden jest taki wolny, bo ten drugi no niestety stan jest krytyczny, bym powiedział. No i pierwsza przerwa, no i co? Mieliśmy ogólnie jechać do Misia, potem wracanie do Splitu zajęło nam mega długo, chociaż tam, bo nie było dużo kilometrów, no i teraz jedziemy dopiero autostradą, no i tak. A ty co?
i oglądać sekretne życie zwierzaków domowych.
Julka jest dzieckiem, bo ogląda ciągle bajki.
No, Miraculum i Świnka Peppa. Jest.
Z świnką Pepą to już dowaliłaś.
Co?
Z tą świnką Pepą to już dowaliłaś.
No serio, oglądam Świnkę Peppę. Czasem.
Upas.
No.
Stópki na wystawie.
Tak to na wystawie.
No ja.
Gdzie?
Nie.
Au, au.
Kolej godzina 22:41. Gdzieś w Węgrzech. Było sikanie. Sikanie i teraz idziemy spanie. Kolejny przystanek. Godzina 1:17. Sprawdziłem teraz na mapie. Znaczy jeszcze miałem wcześniej załadowane, bo ogólnie mam neta. 5 godzin zostało, 5 godzin 9 minut do TPG, więc już tak niedaleko, ale jednak i cały czas mi cierpie lewa noga, nie wiem, o co chodzi, po prostu już mnie boli. Witam.
Jesteśmy już w Polsce. Na tej stacji co nagrywałem też w tamtą stronę. O zawsze to jest przy samej granicy z Słowacją, jakby, no ja już byliśmy chyba z jakieś półtora godziny tam, nie wiem, co się działo ogólnie, bo budziłem się, spałem cały czas, ale gdzieś z półtora godziny temu chyba już to byliśmy. Tylko było spanie. Boli mnie łeb. I chcę być już w domu. To jest moje życzenie na teraz. Ale no jeszcze będzie zostało jakieś półtora godziny czy coś takiego, więc nie wiem, a więcej chyba z 2 godziny pewnie. No dobra, już bliżej niż dalej.
To miejscowości. Ale jak ty masz dzisiaj rehabilitację, czy jutro?
Dobrze. Witam. Powróciliśmy. Boli mnie głowa. I co? No i to będzie już koniec filmu. Ale jeszcze będę pić z siostrą moją różową cappuccino, więc proszę zostać jeszcze do końca.
Gdybym mógł.
Dobra, nie, bo prawa autorskie mi teraz. Tak się prezentuje. No nie jest zbytnio to róż. Taki mocny.
Tak, czuć tą malinkę, ale... Średnio, średnio.
Pewnie. Mhm. Nie wiem. Chcę pić, więc chyba nie będę już tego pić teraz. Tylko mam ochotę na normalną kawę, więc to było na tyle, moi drodzy, w tym filmiku.
Na pięknym tle.
Pamiętajcie o łapkach w górę, łapkach w dół, subskrypcja, komentarze, wpadajcie na moje social media. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!